No dzisiaj czyszczę parownik e, czymś takim, e, na takim e, druciku, żeby tam dobrze e, go tam zaaplikować. To już mi się kończy, bo trzy razy tak e, zrobiłem to. Nie wiem, może się uda. Może się uda pokazać, tak, bo tutaj myszka wyrywa mi ten mm, zaślepkę po filtrze kabinowym. Ale właśnie tutaj może będzie widać drugą stronę parownika, no ale tak średnio ją widać. Wcześniej ta piana przechodziła na tą stronę, ale spróbuję mocniej. No ciężko to pokazać. Ale być może już ta piana za kolejnym razem już się tak nie pieni. Tak, o, znikła już ta piana, a no niestety nie uda się pokazać, jak to, jak to aplikuję. Właśnie coś, coś takiego, że tym, a może się uda. No mniej więcej coś takiego. No, to tak to, takie to zajęcie na dziś. Między innymi.